Oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories.
Hej wszystkim, witajcie w nowym filmiku na moim kanale i witajcie w 21 vlogmasie. I w tym vlogmasie nagrywam Clean with Me. Będę sprzątać mój pokój. Po prostu dawno tak nie sprzątałam tak dobrze, że wszędzie poukładane, bo ogólnie tak na wierzchu to jest spoko, ale w szafkach i wszędzie tak naprawdę, w szafie, tutaj, tu w komodzie mam wszystko porozwalane i chcę poukładać to, więc muszę powycierać kurze, poodkurzać, powycierać okna i lustra, posprzątać w szafie, posprzątać w komodzie, posprzątać w szafce nocnej, posprzątać w biurku i na biurku, poukładać na regale i odłożyć ciuchy do szafy, co mi mama prała i wyprasowała, ale najpierw to muszę oczywiście posprzątać w tej szafie. Musimy oczywiście muzykę jakąś puścić, ale w sumie nie, na telewizorze puszczę. Nie wiem w ogóle od czego zacząć, ale myślę, żeby zacząć od regału i pójść później biurko tutaj i tak naokoło. Wow, patrzcie, jakie światło w ogóle. Trochę denerwuje mnie to światło. Co jak zasłonię. Nie wiem, jest git? Co, chcesz wyjść? Tak. Zacznę od... Boże, tutaj aż normalnie widać kurz. Tak, zacznę od regału, pościągam wszystko, powycieram i jakoś inaczej tu poukładam, bo jakoś nie podoba mi się po prostu, jak to jest poukładane. Tak, poukładałam tutaj, a tutaj chyba nic nie dam, nie wiem. No trochę pusto jest, bo tam był ten, ale nie wiem, czego chcę tam dawać. O, on tutaj był. Nie, bo tutaj jest tak minimalistycznie i później tu jakby ta półka z tymi mi nie pasuje. Nie wiem, co zrobić. Chyba tak zostawię, no bo jakby niech tak będzie. Teraz zabieram się za biurko i tutaj chcę w tej szufladzie poukładać. Znaczy tu jest poukładane tak w miarę, znaczy tu jest gorzej. Tu jest jakby poukładane, ale tutaj właśnie ten nie jest. I chcę też z kosmetyczki wyciągnąć kosmetyki, bo tam mam całą moją, jakby cały mój makijaż jakby mam w jednym miejscu, ale chyba jednak jakby chcę gdzieś poukładać ładnie.
Okej, czas na komodę. Chyba najgorsze. Tutaj ta szafka. Jak ja ją otworzę, to tam wszystko wyleci stamtąd. Więc muszę zabrać stąd na razie choinkę. Od razu tutaj podkurzać, bo się znów ten śnieg z choinki nasypał. Dobra, nie jest tak źle. Zrobię wam zdjęcie i pokażę, co tu się dzieje. Ja aż się boję tutaj cokolwiek dotknąć. Nagrywam na telefonie, bo aparat się rozładował. Okej, ostatnia rzecz, co mi została, to szafa. Znaczy ostatnia, nie ostatnia, ale taka większa rzecz. To jest szafa. Głównie to, bo jakby tutaj jest poukładane.
Tak, poukładałam. Tutaj sobie zrobiłam te dwie kurtki, co noszę, tą i tą, żeby mieć na jednym wieszaku. Co nie, że nie tak jak tu na przykład, że... Znaczy, zaraz, na jednym wieszaku. Żeby mieć jakby jedną rzecz na wieszaku, nie tak jak tu, że dwie rzeczy są. Ta kurtka właśnie była tak i mnie to wkurzało. No i tutaj jeszcze mam takie, tu mam torebki i tutaj poukładałam. No jest tu dużo rzeczy, ale inaczej się nie da. Jest bardzo poukładane. Tutaj mam prezenty, już papier też z tamtego roku jeszcze. Zostawiłam na wierzchu, bo za niedługo będę pakować, żebym miała dostępny. Która jest godzina? Aha, nagrywam telefonem. Nagrywam telefonem, a ja szukam telefonu. Jeszcze mi zostało poodkurzać i umyć te lustro i okna. I parapet jeszcze wytrzeć. Jedyne, co jeszcze mnie wkurza, to że to tam tak leży, ale no nie mam gdzie tego dać. Aha, właśnie. Jeszcze muszę te ciuchy odłożyć do szafy. Moja mama gada przez telefon. Słyszycie ją? Dobra, posprzątałam, jest czysto i będę kończyć tego vlogmasa. Mam nadzieję, że Wam się spodobał i widzimy się jutro w następnym. Pa!
Whoa, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da. Making our Christmas memories.